Dzień dobry kochane, zapraszam serdecznie na przegląd nowości do Action. Jeżeli lubicie ten sklep, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam Was również do darmowej subskrypcji, dzięki której będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami na półkach. Zaczynam od wielkiego powrotu do sprzedaży. Są to moskitiery w świetnej cenie, kosztują tylko 4,49 zł. Wymiar takiej moskitiery to 130 na 150 cm. Występuje ona w czarnym kolorze, jest łatwa w montażu, ponieważ jest to samoprzylepna moskitiera z rzepem. Druga moskitiera jest dostępna w białym oraz czarnym kolorze i kosztuje 13 zł. Jest to dwuczęściowa zasłona z magnetyczną klamrą. Wszystkie elementy montażowe znajdziecie w zestawie i tak samo jak poprzedniczka, również jest łatwa w montażu. Jeżeli szukacie nowych organizerów, na przykład do łazienki czy też toaletki, to być może spodobają Wam się takie pojemniczki z dodatkiem bambusowej pokrywki. One mają 3 przegródki i kosztują 11 zł i 49 groszy. Dzięki nim zawsze będziecie miały wszystko na miejscu. W jednym z moich ostatnich przeglądów miałam przyjemność prezentować Wam ten nowy proszek pieniący do WC, a teraz pojawiła się nowa wersja zapachowa. Ten proszek usuwa kamień, pięknie pachnie i neutralizuje zapachy. Jeżeli miałyście go przyjemność testować, to dajcie znać, co o nim sądzicie. Ja uwielbiam czytać Wasze recenzje, one są bardzo pomocne zarówno dla mnie, jak i dla pozostałych widzów. I mamy również kolejną nowość. Jest to środek do czyszczenia stali nierdzewnej za jedyne 4,99 zł. Mamy tutaj 250 ml produktu. On czyści, chroni i nadaje połysk bez smug. Jest to łagodna emulsja krem o świeżym, cytrynowym zapachu. Do sprzedaży w Action powróciły również karnisze w świetnej cenie, ponieważ kosztują jedyne 25 zł. Mają one długość od 114 do 210 cm. Są one wysuwane, no i myślę, że takie karnisze zdecydowanie warto w swoim domu mieć. Znalazłam jeszcze świetne foremki do lodów, kosztują 2,99 zł. Do wyboru mamy m.in. kształt cytrynki, winogrona czy też truskawki. Są to foremki silikonowe w zestawie z pokrywką i patyczkiem i co też myślę, że jest bardzo fajne, to fakt, iż możemy je myć w zmywarce. Jeżeli macie jakiś swój ulubiony przepis na domowe lody, to koniecznie podzielcie się nim w komentarzu, z miłą chęcią z niego skorzystam. Myślę, że ten mikrofon będzie totalnym hitem. Kosztuje niecałe 45 zł i jest to bezprzewodowy mikrofon karaoke z oświetleniem. Ma oczywiście wbudowany głośnik oraz 5 różnych trybów modyfikacji głosu i mamy tutaj również tą funkcję LEDową, którą możemy dowolnie dostosować. Mikrofon jest dostępny w czarnym, złotym oraz srebrnym kolorze, no i myślę, że na pewno zrobi furorę na niejednej imprezie. Wystarczy, że połączymy go za pomocą Bluetooth z naszym telefonem I możemy zacząć śpiewać nasze ulubione piosenki. Totalna nowość, która dopiero dzisiaj pojawiła się na półkach, to pojemniki do przechowywania od marki Tefal. Są one litrowe i kosztują 24 zł i 95 groszy za zestaw dwóch sztuk. Tutaj producent zapewnia nas, iż mają one 100% szczelności dzięki niezawodnej technologii Master Seal. Zapewniają higieniczne i bezpieczne przechowywanie żywności, a dodatkowo nadają się do zamrażarki i kuchenki mikrofalowej. Na półkach pojawiły się również nowe, wyjątkowe wazony z takimi wzorami 3D, które myślę, że na pewno Wam się spodobają. Kosztują 29 zł i 99 groszy za sztukę. Mają 25 cm wysokości oraz 16 cm średnicy. Do wyboru jest wersja w żółtym kolorze z bardzo ładnymi cytrynkami. Znajdzie się również coś dla fanek neutralnej kolorystyki. Jest to wazon w beżowym kolorze z dodatkiem muszelek i jest on delikatnie nakrapiany, dzięki czemu daje taki efekt piasku. A trzecia, ostatnia wersja jest w zielonym kolorze i mamy tutaj bardzo ładny wzór w gruszki. Dajcie znać w komentarzu, co o takiej propozycji sądzicie oraz który wzór najbardziej Wam się spodobał. A przy okazji chcę Was również poinformować o tym, że praktycznie identyczny wazon w cytrynki w sklepie H&M Home kosztuje prawie 450 zł. Na półkach w Action pojawiły się również nowe ramki wykonane z drewna mango. Niedawno pokazywałam Wam nowości z tego zakresu, ale jak widzicie, sklep Action uwielbia nas zaskakiwać. Wymiar takiej ramki to 13 na 18 cm, a zapłacicie za nią niecałe 16 zł. Kolejna nowość, która myślę, że świetnie sprawdzi się na spotkania ze znajomymi, szczególnie na przykład te przy grillu, to lampki zewnętrzne za 119 zł. Kabel ma 13,5 metra długości, a w środku znajdziecie 15 żarówek, ale co w nich jest najfajniejsze, to fakt, że one zmieniają kolory i wystarczy, że zainstalujecie sobie aplikację na waszym telefonie i właśnie z niej możecie wybierać, jakie kolory mają mieć wasze lampki. Oczywiście nie mogłam pominąć nowości na dziale z poszewkami, a tym razem znalazłam bardzo ładne nowości w stylu boho. Są one z takimi malutkimi pomponikami, naprawdę świetnie wyglądają i jest dostępny kolor zielony, beżowy oraz brązowy. I zaraz zobaczycie sobie różnicę między tymi kolorkami. One kosztują 17 zł i 95 groszy i te poszewki mają standardowy wymiar 45 na 45 cm. Są również z zameczkiem, co na pewno ułatwi Wam ich wypranie. A teraz, kochane, zobaczcie sobie bez wychodzenia z domu, jaka jest różnica kolorystyczna pomiędzy beżem a brązem.
Wiem doskonale, że uwielbiacie dywany z Action, tak więc z ogromną przyjemnością pokazuję Wam nowy egzemplarz. Jest to dywan za 130 zł, więc cena jest naprawdę konkurencyjna w stosunku do pozostałych sklepów z dodatkami do domu. Ten dywan ma wymiar 133 na 190 cm, jest w takim kremowym kolorze, to jest taka złamana biel i mamy średniej długości włosie, które swoją drogą jest bardzo mięciutkie. Znalazłam również nowy organizer hobbystyczny, który dopiero będzie pojawiał się w sprzedaży w sklepach Action, tak więc bacznie tych organizerów wypatrujcie. W każdym razie w dużym pojemniczku mamy 6 mniejszych pojemniczków i oczywiście tego typu pojemniki świetnie sprawdzą się do organizacji jakichś drobiazgów, na przykład do spinaczy czy też klipsów, ale możemy również tutaj poukładać sobie swoje gumki do włosów, wsuwki, spinki, czy też zorganizować najpotrzebniejsze kosmetyki, chociażby takie jak kredki do oczu, czy też tusze do rzęs. Kolejna totalna nowość to donica balkonowa za niecałe 30 zł. Póki co widziałam wyłącznie grafitowy kolor, ale oczywiście jeżeli pojawią się inne wersje kolorystyczne, to zaprezentuję Wam je w kolejnych przeglądach. Taka donica ma prawie pół metra długości i 20 cm wysokości. W komplecie oczywiście ze stelażem do zamontowania. Na końcu mojego dzisiejszego przeglądu chciałam również zwrócić Waszą uwagę na przepiękne wodoodporne obrusy, które kosztują 24,95 zł, a ich wymiar to 140 na 250 cm. W składzie znajdziemy mieszankę bawełny i poliestru. No i jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, a ja przeglądy półek sklepowych nagrywam dla Was już od prawie 9 lat, to doskonale wiecie, że ja obrusy z Action Wam serdecznie polecam. Zarówno obrusy, jak i bieżniki są naprawdę rewelacyjne. Często oczywiście również możemy znaleźć takie wykonane w 100% z bawełny, ale wiadomo, takie niestety troszeczkę ciężej się prasują. W każdym razie w nowościach pojawiło się wiele cudnych letnich wzorów. Chyba osobiście najbardziej ten brzoskwinki przypadł mi do gustu, bo jest naprawdę wyjątkowy, a jeżeli szukacie tańszej alternatywy, to również są dostępne tak zwane ceraty. One kosztują tylko 12 zł i 95 groszy, a ich wymiar to 140 na 250 cm. Kochane, to wszystko w dzisiejszym przeglądzie. Jutro oczywiście idziemy na kolejną dostawę, tak więc mam nadzieję, że będziecie mi wirtualnie towarzyszyć. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!